Flaga.
Brazylia.
Brazylia.
S P O.
Ronaldinho, Pele.
Ciekawe, co byśmy trafili w ciemno i co by było.
Jest. Zwykła karta.
Brazylia.
Francja, napastnik.
Francja.
Cześć, witajcie, z tej strony rzecz jasna MexHD. Dzisiejszy odcinek jest nietypowy, wpadł mój ziomek, otworzyliśmy trzy paczki z ikoną, do tego nagrody za fut Champions i trafiliśmy wiele niesamowitych kart. Dajcie znać w komentarzu, jakie były wasze najlepsze paczki z ikoną, co wy trafiliście, bo ja w tym roku mam naprawdę niesamowitego pecha. Dodatkowo zachęcam do subskrybowania kanału wraz z dzwoneczkiem, a już bez przedłużania zapraszam was na najlepsze trafy. Nagrody są za Golda jeden, lecimy. Pierwszy player pick, a w nim ani Ben Yeddera. <laughs> Ej, zamieńcie, pa, patrzcie, zamieńcie temu pośrodku jedną L na T.
Mia- miałem tego samego.
<laughs> To niezłe nazwisko. Dobra, syf.
Tego samego trafiłem.
Dobra, teraz ty otworzysz.
Ja?
Dobra, czekaj. Czy jest overall powyżej osiemdziesięciu dwóch?
Powyżej?
Tak.
Nie.
A jest chociaż Ryan Kent?
Też nie.
O Boże, ale Danilo.
Danilo, no.
Beznadziejne Team of the Week, beznadziejne paczki, nieistotne, do klubu wlatuje. No teraz, jak nie będzie ekranów, to masz kika i będziesz na podłodze siedział.
Są ekrany.
Są ekrany, dobra. I Ator jeszcze, po... Ja pier... Nie przypaliłem go. Nie przypaliłem.
Nie, chyba.
I niewymienna pewnie, nie?
A miałeś go?
Patrz jaki pik!
O.
A jakby Mendy był w środku? Ale Degard. No w sumie spoko, nie?
osiemdziesiąt trzy, no.
W takiej paczce za Friko osiem trzy? Jest!
Walkout.
O nie, Ligi Mistrzów.
O, Ligi Mistrzów. Hiszpania, Busquets.
Silva? Nie, o Jezu, co to? Luis Alberto.
Też osiemdziesiąt cztery, pięć.
osiem pięć, no to chociaż tyle, ale po co takie karty mają walkout w ogóle? Walkout. Jest!
Jest.
Nóż! I jeszcze Luis Alberto.
<laughs> Oblak.
Oblak, proszę. Proszę Oblak.
Oblak, no, Oblak full.
Ale Handanović, dobra, to jest overall. To jest duży overall i jest to chyba niewymienna, no ale będzie pod przepalenie. Spoko traf. Naprawdę spoko traf teraz. Niewymienna. A po ile by był? trzydzieści. No ale przyda się.
Zobacz.
Let's go, teraz!
Zwykły.
Francja. Mbappe napastnik.
S P. Pogba?
Jest! I mamy Pogbę w drużynie.
Wymienny masz? Wymiennego masz?
Tak, wymiennego mam Pogbę. Zarobiliśmy osiemdziesiąt ka, tak jest! W końcu dobry traf.
Ja otwierałem.
Brawo, Dominik. Paczka za sto ka. Wymienna. Come on, E A. Walkout. Jest?
Zwykły.
Zwykły.
Suarez?
No, osiemdziesiąt siedem.
osiemdziesiąt siedem. No dobra, to jest parę końców zarobionych, a w środku jeszcze może coś być. Varane.
Pogba.
Pogba, Kante. Nie, Kante nie. A w środku? No, coś się zarobi, nie? Rzadki piłkarz osiemdziesiąt sześć plus za poleceniem czatu, paka w ciemno, także cyk, leci. Odwróćmy się już, dawaj teraz szybciej. Ty, ale żeby coś siadło, co? <laughs> Pogba!
A, a overall, overall obstawiamy.
Jezu. osiem, osiem.
To ja osiem dziewięć.
Dobra, jeszcze chwilę, niech napiszą na czacie. Same X D?
X D.
Ja, no to syf. Sergio Busquets, ha ha ha. Busquets. Dobra, to będzie Busquets.
Busquets.
To już...
A Busquets ma osiem siedem.
Ta. Teraz nie powinno być lagów. Paczka osiemdziesiąt sześć plus. O jest. Przycina. Ale... Aubameyang. No... Nie jest źle.
No ale nigdy nim nie zagram, nie?
Ja pierdzielę. Przycina trochę.
No nie trochę.
Masakra. No ale damy radę jakoś to otworzyć, no. Normalnie otwierana. Dominik, powodzenia ci życzę, bo to na jego koncie.
Trzy. Bobby Moore.
Widzowie, co trafimy?
Trzy.
Cztery.
Cztery.
Kenter. Trzy.
Żartowałem, sprawdzam cię.
Dobra. Widzowie, come on. Przytnie. Let's go. Flaga.
Brazylia.
Brazylia.
S P O.
Ronaldinho, Pele. Come on.
Kaka.
Kaka! PogChamp!
Okej. Nieźle.
Wow! Brawo. Do, a to jest wersja mi, baby.
Baby, no.
Ale kurde. Dobra karta.
Ciekawe ile kosztuje.
Ale na pewno jest, kurczę... Dobra, dobra ikona. Nie ma co. Widzowie, po narodowościach walimy.
Będą emocje. I, i drugi raz kaka, nie? Tylko... <laughs>
Po narodowościach chyba. To ja zacznę Serbią, bo tam jest Vidic, nie? Serbia.
Tak. I powinien być widzieć.
Nie, to nie jest Vidic. Szwecja?
Szwecja, no.
Wiesz, i D musisz wcisnąć jakby co.
B.
D. Nie, mój Enter i D. Dobra, nie jest to Szwecja. Eee, to co teraz? Nie no, Włochy to później. Walia, tam są... Ukraina. Ktoś pisał, że będzie Szewczenko.
Nie będzie.
Nie będzie, to nie jest Szewczenko. Na pewno? Dawaj. Uff, nie jest to Walia.
Nie jest to Walia.
Bardzo, bardzo dobrze.
To klikaj, to ja ci...
Japonia!
I to wczytywanie się tyle trwające.
No, to, no, to dlatego mówię, że emocje są.
Dobra, to nie jest Japończyk. Dobra. Argentyna! O, fuck!
Ja też już myślałem.
Ale było blisko, Jezus Maria.
Ja też już myślałem.
Dobra, to nie jest Argentyńczyk. Co teraz?
Ale czuję, że to po prostu nie jest Niemiec, więc można wziąć, dawaj.
Tak?
Klikaj, no.
Dobra. Let's go, Niemcy! Philipp Lahm. Czy to jest dobra ikona, widzowie? Chyba...
Zobacz, przed chwilą powiedziałem, czuję, że to nie jest Niemiec. <laughs>
No. To chyba nie jest taka zła karta, nie? Milion końców, stary, dwie ikony trafiłem ci prawie za milion końców.
jeden sześć. Ja sobie trafiłem.
Ty sobie trafiłem. Przez widzów. Kurde, to pokczamp totalny, zawaliste ikony, szczerze?
No jeden sześć.
Nie ma co narzekać.
Dwie ikony milion.
Dwie ikony, totalny stos.
Łączna wartość ikon dwa i pół miliona.
Dobra, dwa i pół miliona. No, nie, jak?
dwa i pół. No tamten osiemset, no to dwa i pół.
Milion i osiemset. To jak dwa i pół liczysz?
No jak?
No milion i osiemset.
No, ale na P C ja liczę.
A, na pececie, dobra, zapomniałem, że przecież tutaj pecet. Walkout, mogliśmy... A, dobra, tutaj nie ma co w ciemno, bo jest za słaby.
Jeszcze Busquetsa to byśmy trafili w ciemno i co?
Jest. Zwykła karta.
Brazylia.
Francja, napastnik.
Francja. Śpiewa Kante.
Kante! PogChamp! Michał!
trzysta tysięcy na P C.
PogChamp!
Prawie.
Jest dobrze, co?
A mówiłem, że w osiemdziesiąt sześć czuję.
Jest, dobra, bardzo dobra karta, więc w sumie...
Oddaj mi go, sprzedaj. Ja chciałem kupić.
Nawet jak będzie totalny syf, dajmy na to w paczce z ikoną, to i tak Kante już dużo rekompensuje. Mimo wszystko.
No dwieście osiemdziesiąt tysięcy Kante na P C.
Dobra, dobra karta, no. Będzie to paka po narodowościach.
Jakbyś tak squeezelował naprawdę i by już miał wykorzystany limit.
Ta, bo odzyskał Renato Augusta osiem trzy. Już najlepsze narodowości, Michał. Przed tobą. Trzymamy kciuki.
Trzeba się przygotować.
I Crespo osiemdziesiąt pięć będzie, bo już Michał go miał.
Crespo.
<laughs> Dwóch Crespo. Dobra, patrzmy.
Nie ma.
Nic, nic nie ma, bo Crespo już Michał miał wcześniej. Po Argentynie, co u ciebie sprawdzaliśmy? Niemcy. I był Philipp Lahm.
Niemcy, no. I był.
To co?
Idziemy, idziemy tą metodą?
Próbujemy. Idziemy. Niemcy. I tak naprawdę tylko nie Klose, bo to byłaby totalna tragedia. Oprócz Klose jest jeszcze ktoś z Niemiec taki totalnie słaby?
No Lam na P O to też jest takie średnie.
Też w sumie. To nie byłoby za dobrze. Dobra, patrzymy. Niemcy, Niemcy.
Niemcy.
Nie ma, okej, to też nie są Niemcy.
Coraz bliżej Bobiego Mura. <laughs>
<laughs> O nie. Ale jakbyśmy Eusebio przytulili Michałowi. Nie no, nie ma szans.
Ciężko, no.
Portugalia. No ale tu najgorzej, że jest Eusebio, a tak to masz Figo, Deco i Kosztę, więc istna tragedia.
No, Deco.
No jeszcze Figo się uchowa.
No Deco ile? sto coś tysięcy?
Tylko nie Koszta i Deco, bo to tragedia będzie.
dwieście.
Dobra, Portugalia, Szkocję braliśmy, czat. Czy jest to, proszę Eusebio, dla Michała?
Nie jest.
Nie jest to też Portugalczyk, czyli... Ale Anglia, Włochy, pamiętajmy, to jest bardzo dużo kart z tej narodowości.
No.
Może Hiszpanię jeszcze, no.
Hiszpania, no.
Jeszcze Hiszpanię. Czy Michał ma kogoś z Hiszpanii? Nie, chyba.
Nie.
Tutaj jest dużo, ale Butragueño, Torres, spoko.
Butragueño. No.
Ale gorzej Hierro jakiś pewnie. Guardiola tragedia w sumie.
Guardiola, no.
Jest jeszcze ktoś?
Chyba nie, chyba wszystkie.
Chyba nie. Dobra. Hiszpania. Oby to nie była, żeby dla emocji jeszcze.
No.
Come on, czy jest to Hiszpan?
Raul.
No nie jest to dobra ikona. Niestety, Michał. Legenda Realu, ale no nie o tego nam chodziło. A ja tymczasem pięknie wam dziękuję za oglądanie. Zachęcam do subskrybowania kanału, łapkowania, komentowania, a my widzimy się jutro o godzinie czternastej.